Cześć. Zróbmy tak. Nagram teraz szybki update, bo wam go obiecałem. Więc o co chodzi? To chyba tak będzie lepsze. Szybki update. Jest marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I zrobię teraz filmik pod tytułem jak wygląda moja przygoda z giełdą. Jak mi idzie na giełdzie. <laughs> hmm. Teraz po sześciu miesiącach mam już pewne odpowiedzi, na które, których poszukiwałem na początku, pod koniec zeszłego roku. I zasadniczo mogę powiedzieć, że na giełdzie nie idzie mi dobrze. Przez ostatnie pół roku nie jeździłem zawodowo, w ogóle nie pracowałem, siedziałem w domu i uczyłem się nowego zawodu, a mianowicie gry na giełdzie walutowej. Właściwie zacząłem od podstaw, choć mogę powiedzieć, że od paru lat ja tak flirtowałem z tą giełdą, zawsze jakiś tam kontakt z nią miałem, próbowałem grać, ale nigdy nie było tak, żebym dał temu sto procent swoich możliwości, sto procent czasu i poświęcił się temu całkowicie. Przez pierwsze trzy miesiące, gdy rzuciłem pracę chyba we wrześniu zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego, siedziałem w domu i się uczyłem. Zdobywałem wiedzę, oglądałem webinary. Mam swojego mentora, nauczyciela, od którego stylu gry się uczę, który właściwie tłumaczy, co z czym się je. I po trzech miesiącach, jednocześnie praktykując, e, wdrażając tę wiedzę, a po trzech miesiącach naprawdę solidnie zacząłem, ok, już chyba stwierdziłem, już chyba wiem, co powinienem wiedzieć, spróbuję. Otworzyłem konto. Od września właściwie grałem na małym koncie, ale od stycznia zaczyna, zacząłem tak całkowicie grać na poważnie. Przez pierwsze dwa miesiące szło mi dobrze. Podciągnąłem konto dwadzieścia procent do góry, a trzeciego miesiąca wszystko się rozsypało. Gdy mm, zacząłem osiągać swoje pułapy, bo miałem takie pułapy finansowe oraz procentowe do osiągnięcia, jak takie cele, można powiedzieć, tygodniowe i miesięczne. I gdy to fajnie mi wszystko wychodziło, to postanowiłem zwiększyć stawkę, na którą gram, i się zupełnie psychicznie rozsypałem. Włączały się wszystkie te podstawowe takie błędy psychologiczne, z którymi ludzie zajmujący się giełdą mają do czynienia na co dzień, a więc strach i chciwość, bo to są te dwie główne emocje, które właściwie na, na podstawie których opiera się cała idea rynku. Strach przed stratą pieniędzy oraz chciwość Chęć zarobku. Dlatego stwierdziłem, że wracam do zawodu kierowcy, muszę połączyć. Po, po tym roku mam jedną odpowiedź pewną, która jest, czy ja się w ogóle chcę tym zajmować, czy się do tego nadaję. Pomimo tego, że nie mam rezultatów, ja myślę, że się do tego nadaję i chcę się tym zajmować. Natomiast nie mam takich umiejętności, żeby ryzykować, żeby chcieć ryzykować większe pieniądze i marzyć o tym, żeby się z tego utrzymywać. Co najwyżej muszę znaleźć sposób na to, aby móc pracować jednocześnie zawodowo oraz mm, jako kierowca oraz y, kontynuować rozwój y, na tej innej płaszczyźnie zawodowej. Wobec tego wracam za kierownicę po powrocie z Polski, do której mam zamiar wylecieć jutro. I chcę połączyć trading z, y, z pracą zawodową kierowcy. Będę się skupiał teraz na takim stylu gry, który się nazywa swing trading, trading, a więc łapie się ruchy ceny na przestrzeni kilku sesji giełdowych lub może nawet kilku dni. Jest taki wolniejszy tryb gry i ja powinienem, będę, powinienem, mam nadzieję, chcę sprawdzić, czy będę w stanie go połączyć po prostu z jazdą. Zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Ja jedno, jedno wiem, chcę się dalej rozwijać w tym kierunku. Przypominam sobie, że ta gorycz porażki, bo ja to przeżyłem <laughs> psychicznie, <laughs> osobiście, mm, tą moją porażkę na rynku walutowym, zwłaszcza przez ostatnie trzy tygodnie, gdy się zupełnie rozsypałem, nie byłem w stanie kontrolować swojego własnego umysłu. Wchodziłem w głupie trady, bo chciałem odrobić te pieniądze, które straciłem. Pomimo tego wszystkiego ja dalej mam chęć się w tym kierunku rozwijać i przypominam sobie o, o tym, że jeśli się traktuje poważnie tę przygodę z giełdą, no to zajmuje to przeciętnemu człowiekowi, człowiekowi kilka lat, aby dojść do takiego momentu, gdy przestaje się tracić pieniądze wreszcie. trzy do pięciu lat. Mówi się, że potrzeba dziesięć tysięcy godzin praktyki e, jakiejkolwiek umiejętności, jaką człowiek chce zdobyć, po to, aby móc, aby osiągnąć e, stopień, nie wiem jak was tu włączyć, o jest, aby osiągnąć stopień e, mm, masteringu, można powiedzieć, stopień opanowania tej umiejętności w bardzo wysokim stopniu. A to mniej więcej przekłada się na powiedzmy pięć lat pracy po dwanaście godzin dziennie po to, żeby stać się ekspertem w jakiejś dziedzinie. W związku z tym yy, wracam do pracy zawodowej, kontynuuję to, w co jestem zaangażowany w Polsce. Yy, I jednocześnie pracuję nad tym, aby zbierać doświadczenie, nauczyć się przegrywać, nauczyć się być zajebistym przegrywającym, bo strasznie mnie boli, bardzo się mnie to wkurza, jak przegrywam, jak tracę pieniądze i muszę do tego rozwinąć takie psychiczne nastawienie, że to jest element tego zawodu, to jest normalne przegrywać. Muszę odciąć emocje od porażki, muszę nauczyć się y, minimalizować porażki, eliminować porażki, y, bo wiem, że to jest stały element tego zawodu. Nie mogę być dobrym traderem, jeżeli ja nie będę miał przegrywania opanowanego. Więc wygląda na to, że będę teraz przegrywał przez jakiś czas. Zauważam zmianę w swojej psychice, bo teraz już od dwóch, od trzech tygodni systematycznie przegrywam i coraz mniej to mnie badruje, coraz mniej mi to doskwiera, mnie to dokucza. Chyba dochodzę teraz do takiego momentu, że z powrotem zaczynam myśleć, tu chyba mam skręcić dalej. A tu miałem skręcić. Muszę zawrócić. Że zaczynam chyba wyciągnąć, wyciągać wnioski z, z tego mojego przegrywania i wreszcie zaczynam się chyba ponownie uczyć, mam nadzieję, analizować, być w stanie analizować, na czym polegał błąd w danej rozgrywce, gdzie się pomyliłem. Prawda? I także powrót do fundamentów z powrotem, skupiam się na podstawach. Muszę stać się mistrzem podstaw, bo mam tendencję, zauważyłem też bardzo dużą tendencję do gubienia się w szczegółach i zapominać o mm, jakby mm, głównych podstawach. Wchodzę w coraz bardziej szczegółową wiedzę i, i tam się gubię już, zaczynam być niepewny, to mi nie służy. Muszę wrócić do podstaw, opanować je w stopniu bardzo wysokiego automatyzmu, by nie musieć nad tym myśleć i tylko analizować. Także powrót po sześciu miesiącach, powrót do punktu wyjścia. I tyle. Także szukam pracy, panowie i panie. Mam nadzieję wylecieć do Polski. Właśnie zrobiłem dzisiaj niedawno testy na wirusa. Jest to niezbędne do tego, aby uniknąć kwarantanny, robienia kwarantanny w Polsce. Mi się chyba nawet nie opłaca w ogóle lecieć, jak ja mam robić kwarantannę tam. I jeżeli polecę, spędzę miły czas z rodziną, wracam po świętach, szukam pracy. Nie jestem pewien, co dalej robić, gdzie, dla kogo jeździć.
Skłaniam się ku temu, aby spróbować czegoś nowego. Nie chciałbym robić już ładunków składanych, bo nie wiem do końca. Chciałbym raczej więcej jeździć, bo na tych składakach jest dużo roboty, trzeba być często zajętym. Jest dużo jeżdżenia, szukania po takich pipidubach. Tymczasem jakbym miał pracę, która raczej jest, polega na jednym, dwóch rozładunkach max, to więcej mam czasu za kółkiem i mogę spokojnie na bieżąco monitorować rozwój sytuacji, albowiem dla mnie właściwie to tak zwany crunch time, to są te, te godziny dnia, w których ja się muszę skupić, to, skupić, to jest generalnie rzecz biorąc otwarcie sesji nowojorskiej, ewentualnie sesja azjatycka o szóstej wieczorem. Jest, są dwa takie okresy kilkugodzinne, powiedzmy dwie, trzy godziny, ja naprawdę muszę być skupiony i to obserwować co piętnaście minut, co się dzieje, aby móc podejmować decyzję. I to jest od, to jest mniej więcej okres od mojego, mm, powiedzmy od siódmej rano czasu Chicago do, powiedzmy do jedenastej, aż Londyn idzie do domu. Także tak to wygląda. Mam, to też chyba miałem skręcić. Ja to tak bez G P S-a byłem tam po raz pierwszy dzisiaj. Skręcę może tu. Może też dojadę. Nie, tu chyba miałem skręcić. Nie, tu miałem skręcić, tak, dobrze. <clears throat> To tyle tytułem update'u. To jest to, co słychać u mnie. Materiał nagrywam dwudziestego chyba marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam do wypuszczenia jeszcze parę filmików. Myślę, że wyrzucę je wkrótce już. I wszystko wskazuje na to, że... To chyba mam skręcić. Tak. Tak. Wszystko wskazuje na to, że też możecie się spodziewać jakichś materiałów jak do tej pory z tras, ponieważ zamierzam wrócić do pracy. Drop off area. Childcare drop off area, to nie mogę zaparkować. Dobra. To tyle na razie. Pozdrawiam. Cześć. Dobra. Zapomniałem prawo jazdy w tym. Nie oddali mi prawo jazdy w... Auć. Jak te kobiety się waksują, to jest nie do pomyślenia. <laughs> Więc zrobiłem dwa testy, żeby się upewnić, czy mam antyciała oraz jeden P C R. Teraz obowiązek jest taki, aby o, robić to przed lotem do Polski. Ze względu na to, że zapomnieli mi oddać mojego prawa jazdy, to pani mi pod-, podarowała jakiś taki kit podróżniczy na covida i całą paczkę masek. N dziewięćdziesiąt pięć to są, nie wiem czy to K N dziewięćdziesiąt pięć. Ja wiem, że N dziewięćdziesiąt pięć są dobre. Akurat będzie na podróż. Jeszcze tylko powiem wam parę słów, bo robię drugie wejście. Tęsknię za truckingiem, siedząc w domu. To było też jedno, to, to jest wyzwanie, taki tryb życia prowadzić w stosunku tego, co do, do, w stosunku do tego trybu życia, który prowadziłem do tej pory. Jak wiecie, jeździłem i dużo pracowałem, a więc to oznaczało, że właściwie większość czasu spędzałem w pracy poza domem i odwróciłem to o sto osiemdziesiąt stopni i siedziałem cały czas w domu. I taki tryb życia również wymaga pewnego rodzaju przyzwyczajenia i nastawienia odpowiedniego, ale myślę, że, że jestem w stanie podołać temu systemowi pracy z domu. Daję radę. No i moje spojrzenie na giełdę, bo oczywiście jest kilka podstawowych rodzajów giełd i tradycyjnie mówiąc o giełdzie myśli się o giełdzie papierów wartościowych, czyli giełdzie akcji, bo to jest chyba ta giełda, która jest najbardziej popularna, jeżeli chodzi o mass media, mass media. Natomiast ja się nie znam na akcjach. Ja się skupiam na walutach. Giełda walutowa jest największym rynkiem świata o największej płynności, największej głębokości. I charakterystyką tej giełdy yy, są dwie podstawowe różnice, jeżeli chodzi o giełdę walutową w stosunku do giełdy papierów wartościowych. Mianowicie na giełdzie walutowej kupuje się instrument zestawiony w parze z innym instrumentem, podczas gdy na przykład parę walutową euro kupuje się w, jednocześnie sprzedając y, amerykańskiego dolara. Podczas gdy na giełdzie papierów wartościowych kupuje się papier wartościowy, akcje jakiejś, jakiegoś przedsiębiorstwa i tyle. Nie sprzedaje się jednocześnie czegoś tam innego. I w związku z tym charakter e, jakby ruchu cen jest również inny. Na giełdzie papierów wartościowych, na giełdzie akcji cena ma tendencję do tego, aby rosnąć w zdecydowanej większości niż spadać. Oczywiście to nie jest do końca prawda. W każdym razie kupując spółki, na przykład te value, jakieś takie tradycyjne, duże przedsiębiorstwa amerykańskie, tak jak, no nie wiem, Microsoft albo Coca-Cola, to jedną z wartościowych, albo nawet indeks giełdowy, to jedną z podstawowych e, strategii to jest kupno i trzymanie tego, a to będzie rosło do nieba, aż do chmur. Natomiast na giełdzie walutowej zrobić tego nie możesz, bo tam ruchy są o wiele bardziej mm, mniej czystych, jasnych trendów, a o wiele, wiele większy ruch cenowy, powiedzmy sobie, w małych widełkach. I sprzedawanie jest, jest tam równie ważne jak kupowanie, podczas gdy o shortach na giełdzie papierowej, słyszy, na giełdzie akcji słyszy się znacznie mniej. Przeciętny, zwykły członek ulicy raczej nastawia się na kupowanie akcji. Prawda? Są te dwie podstawowe rzeczy, ale jakby istotą, czy na tym rynku, czy na innym rynku, czy gry na jeszcze innym rynku jest, jest to, że jest to rynek, a więc jakieś forum wymiany towarów pomiędzy kupującym a sprzedającym. I o tym trzeba pamiętać, myśląc o fundamentach. I ja to sobie muszę stale przypominać, myśląc, analizując, zastanawiać się, gdzie są kupujący, jak się czują kupujący w stosunku do sprzedających lub na odwrót w danym instrumencie. No i jedź, gościu. Hmm, trąbi, bo się przestraszył. Przecież masz dwa pasy. Hmm. I na tym właściwie skupia się moje podejście do rynku. Ja nie jestem typowo technicznym traderem, chociaż jestem w dużym stopniu te-, traderem technicznym. Mam ściśle ograniczoną wiedzę fundamentalną. Nie znam się na ekonomii, nie jestem ekonomistą, aczkolwiek czytam na bieżąco. Jest to jakiś, stanowi to jakiś element mojego podejścia do rynku. Podstawowa wiedza ekonomiczna, co się dzieje danego dnia z walutami. Wszystko to jest oparte na, i moje podejście do rynku oparte jest na takim logicznym, sensownym czytaniu ruchu ceny. Nie używam żadnych wskaźników, nie interesują mnie żadne inne takie strategie oparte na jakimś malowaniu kresek na wykresie, chociaż maluję kreski na wykresie. Ale na, nie bazuję na, na wskaźnikach, tylko raczej na takim zdrowo, rozsądkowo, logicznym podejściu do analizy ceny i odczytywaniu, rozumieniu tego języka ceny, który polega na zrozumieniu, co się w danym momencie dzieje z bulami, z bykami, a co się dzieje z, z niedźwiedziami, co się dzieje z kupującymi, co się dzieje ze sprzedającymi. Ocena prawdopodobieństwa I tak dalej, i tak dalej. Wychodziło mi to całkiem nieźle do tej pory, ale jest taki duży element mojego podejścia do giełdy, ten strach przed porażką, nie lubię przegrywać. I to takie tradycyjne, takie podejście do życia, które sprawdza się w, może na płaszczyźnie zawodowej, czyli takie częste zaciskanie zębów, wytrzymam, dam radę, pociągnę jeszcze dalej, nie? Pracuję. Takie na siłę robienie czegoś, taki upór, pomimo tego, że ta strategia jakby przynosi korzyści na płaszczyźnie zawodowej, to na giełdzie jest ona zabójcza. Tam trzeba posiadać tę umiejętność, umiejętność szybkiej zmiany analizy, szybkiej zmiany zdania. Nie możesz, nie jesteś w stanie niczego wymusić na rynku. Rynek jest manipulowany przez duże ryby, grube ryby z grubymi portfelami. To oni tak naprawdę ruszają cenami. Oni mają znaczną przewagę nade mną, ja jestem nikim. Oni mają tabuny ludzi, którzy zajmują się analizowaniem rynku, mają e, znacznie lepszy dostęp do informacji oraz wie, wiele głębszą wiedzę niż ja. Do tego pod, podpierają się działalnością kwantów i algorytmami. Ja jestem nikim. Jedyne, co ja mogę zrobić, to starać się odczytać, co oni robią na, na danym instrumencie i próbować się do nich podłączyć, jak pijawka. I to jest właśnie istotne, żeby... Z... I to jest też istotny element mojego podejścia do rynku, mojego zrozumienia rynku, żeby odczytywać, co robią grubi gracze, jak oni chcą oszukać takich graczy jak ja, ulicę, jak oni, jaką zmyłkę oni chcą zrobić, w jaki sposób oni chcą wykreować, stworzyć sprzedających, bo sami chcą kupić, i na odwrót, kupujących, bo sami chcą sprzedać. Bo nie da się czegoś sprzedać lub nie da się czegoś sprzedać, jak nie ma kogoś, kto chce to od ciebie kupić, prawda? A jednocześnie te ordery, które oni wkładają, ten, ten, ten wolumen, ten rozmiar tych y, transakcji, których oni wykonują, dokonują, nie da się tego zrobić. Jak ktoś chce kupić na rynku, powiedzmy, tysiąc domów w Chicago, a na rynku jest tylko trzysta sprzedających, no to jedyne, co możesz zrobić, to możesz kupić tylko trzysta domów. Jak masz kupić, a ty, a ty, a, a ty masz tysiąc domów do kupienia, masz tyle pieniędzy, że chcesz kupić tysiąc domów. Musisz przekonać ludzi do tego, aby zaczęli te domy sprzedawać. Musisz ich przekonać do tego, że na przykład rynek za chwilę się zawali i ceny poszybują w dół, więc ludzie, żeby ludzie byli chętni sprzedać dany walor, dany dom, cokolwiek, skarpetki w sklepie teraz, bo są przekonani, że za tydzień czy za miesiąc, jak będą chcieli sprzedać te skarpetki lub dom, to dostaną znacznie gorszą cenę. I to jest istota gry rynkowej. Bez względu na to, czy chodzi o waluty, bez względu na to, czy chodzi o obligacje, bez względu na to, czy chodzi o akcje.
Na innych rynkach jakby jeszcze są te fundamentalne elementy, analizy fundamentalne są silniejsze, na przykład na rynku towarowym i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest gadka na inny raz. To ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem na kanale o truckingu. Siemano, bye.